Michał Nowak, zapraszam na sport. Radomiak Radom zremisował w domowym spotkaniu z liderem P K O Ekstraklasy Rakowem Częstochowa. Radomiak w starciu z liderem rozgrywek zaprezentował się z dobrej strony. W ekipie zielonych nie zabrakło walki. Podopieczni Mariusza Lewandowskiego zdobyli nawet gola, ale został on cofnięty po analizie V A R. Ostatecznie mecz zakończył się remisem zero do zera i Radomiak może czuć niedosyt.
Raków może się cieszyć, że wyjeżdża tutaj z Radomia z jednym punktem. Byliśmy zespołem lepszym, byliśmy dobrze przygotowani, grający bardzo wysokim pressingiem, nie dawaliśmy dużo przestrzeni im praktycznie przez dziewięćdziesiąt minut. E, mieliśmy sytuacje, w których e, powinniśmy strzelić e, bramkę, otworzyć e, wynik. Jestem e, zadowolony z gry zespołu, bo, bo wypełnili naprawdę e, bardzo dużą pracę zarówno w defensywie, jak i e, w ofensywie.
W dalszym ciągu Radomiak ma pięć punktów przewagi nad strefą spadkową. Obecnie zieloni zajmują dziesiąte miejsce w tabeli P K O Ekstraklasy. Siatkarki Moja Radomki Lotniska Radom w środę rozegrają ostatni mecz sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego Tauron Ligi. W pierwszym meczu rywalizacji o miejsca dziewięć dziesięć siatkarki Moja Radomki Lotniska Radom pokonały Unię Opole trzy do jednego. Rewanż odbędzie się w Opolu w środę dwunastego kwietnia. W przypadku zwycięstwa Radomki to ona zajmie dziewiąte miejsce. Jeśli z kolei zwyciężą Opolanki, to rozegrany zostanie złoty set, a jego zwycięzca zajmie na koniec sezonu wyższą lokatę. Zarówno trener, jak i siatkarki podkreślają, że wynik Radomki w kończącym się sezonie nie jest zadowalający.
Na pewno nieudany sezon, to, to, to mówię, no nikt, ani, ani zarząd, ani zawodniczki, tym bardziej my jako trenerzy, sztab, nie jesteśmy, nie, nie jesteśmy zadowoleni, jesteśmy rozczarowani, jesteśmy zdenerwowani, więc to trzeba powiedzieć, więc to, co możemy zrobić, to po prostu zakończyć na jak najwyższym miejscu i tyle. I nie dorabiajmy do tego żadnej po prostu historii, to jest nasz obowiązek zająć jak najwyższe miejsce, walczyć do końca, zostawić wszystko, a z drugiej strony trzeba powiedzieć, że nie spełniliśmy oczekiwań.
Wchodzimy na mecz, to wchodzimy po to, żeby wygrać. Wiadomo, że to jest, nie jest na szczyt jakichś naszych e, marzeń, e, granie o dziewiąte miejsce. Niestety, e, można powiedzieć, zasłużyłyśmy na to naszą grą przez e, cały sezon i e, możemy wyjść z tego z twarzą, wygrywając to dziewiąte miejsce, więc zrobimy wszystko, żeby tak było.
Początek meczu Unii Opole Moja Radomka Lotnisko Radom w środę dwunastego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Pilica Białobrzegi zgarnęła trzy punkty w starciu z Sokołem Ostróda. Broń Radom uległa natomiast rezerwom Legii Warszawa.
Piłkarze Pilicy Białobrzegi po wygranej z Pelikanem Łowicz i remisie z Lechią Tomaszów Mazowiecki chcieli pójść za ciosem. I to się Białobrzeżanom udało. Pilica rywalizowała tym razem u siebie z Sokołem Ostróda i chciała zrewanżować się temu zespołowi za porażkę z rundy jesiennej. W dwudziestej ósmej minucie gospodarze wyszli na prowadzenie po golu Macieja Kencela. W drugiej połowie bramki już nie padły i Pilica zapisała na swoje konto trzy punkty. Obecnie ekipa z Białobrzegów ma na koncie dwadzieścia osiem oczek i zajmuje dwunaste miejsce w tabeli grupy pierwszej trzeciej ligi. Jedną pozycję niżej z dwoma punktami na koncie mniej jest Broń Radom. Podopieczni Dominika Bednarczyka w minionej serii gier rywalizowali na wyjeździe z rezerwami Legii Warszawa. Już do przerwy gospodarze prowadzili dwa do zera. Co prawda Broń odpowiedziała w drugiej połowie dwoma golami, ale rezerwy Legii zdobyły jeszcze trzy bramki i mecz zakończył się wynikiem pięć do dwóch. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.